Oto kilka strasznych historii. Opuszczona fabryka zabawek. To się wydarzyło albo w 2011, albo w 2010. Nie pamiętam, bo wtedy był Sylwester. Z moją przyjaciółką Karen i oczywiście moim przyjacielem Kenem, którzy byli rodzeństwem, postanowiliśmy w Sylwestra około 23:30 przejść się do opuszczonej fabryki zabawek. Ona miała około 70-80 lat i te lepsze zabawki, które były tam, zabrali, a zostały tam same lalki, jakieś tam samochodziki lub coś, nie wiem, maski. Postanowiliśmy się tam przejść kawałek, bo było niedaleko do mojego domu. Zajmowało się to chyba szłem półtorej kilometra. Nie tak dużo, ale chcieliśmy tak się wyrwać z domu, żeby nikt nie zobaczył nas. Było bardzo dużo osób w domu, bo było ponad 13 dorosłych i kilkanaście dzieci. Cała moja rodzina przyjechała na Sylwestra, bo miałem wtedy bardzo wielki dom. Przeszliśmy przez pole kukurydzy obok sąsiada. Sąsiad był miły i zawsze nam pozwalał chodzić tamtędy do szkoły, bo musimy zawsze, ale to zawsze przechodzić przez te pole, jak idziemy do szkoły. Droga nie była zbyt duża. Z moim przyjacielem Kenem i z moją przyjaciółką gadaliśmy o różnych rzeczach i ciągle słyszeliśmy, że jakby ktoś za nami chodził. Trochę się wystraszyliśmy, ale postanowiliśmy iść ciągle dalej przed siebie. Mieliśmy tylko latarki. Zobaczyliśmy nagle wielką fabrykę i szukaliśmy wejścia, gdzie byśmy musieli wybić okno, żeby tam wejść, albo tam, gdzie są wybijane, to by było za dość wysoko, albo byśmy musieli się lekko pokaleczyć. Potem nagle Ken znalazł wejście i postanowiliśmy pójść tam do środka. Chodziliśmy dookoła wszędzie, ale to wszędzie i nagle Ken nadepnął na jedną z zabawek lalkę, która powiedziała mama. Nagle się odwraca, ktoś powiedział hej, cichym głosem. Odwróciłem się i zobaczyłem, że to jakaś kobieta z czarnymi włosami i jakoś podobnie ubrana. Zrobiła ręce dziwne i się dziwnie do nas uśmiechała i otwierała usta i mówiła i się lekko śmiała. Nagle poświeciałem na nią latarką i zobaczyłem, że to kurde była moja siostra. Powiedziała, że ha, nabraliście się, też chciałam z wami pójść, powiedziała moja siostra. Zgodziliśmy się, bo trochę się baliśmy we trójkę, a ona miała wtedy 16 lat. Chodziliśmy dookoła Aż w końcu znaleźliśmy drzwi. Te drzwi prowadziły do sali z manekinami. Tylko czemu tych manekinów nie zabrano? Każdy manekin wyglądał bardzo dobrze, ale jakby jeden zachowywał się podejrzanie. Jakoś nie stawał w miejscu, bo jak się odwracaliśmy, to jakby miał inaczej palce. Nagle ktoś powiedział do nas: hej dzieciaki! Odwróciliśmy się, gdzie powiedział ten głos i ten manekin zniknął. Moja siostra powiedziała: gońmy tego manekina. Poleciała z moją koleżanką. My z Kenem tutaj byliśmy. Ken miał skarpetki, sandały, to tak jakby typowy Janusz. Nadepnął na gwoźdź i przewracał się z bólu. Przewrócił i nadepnął i się przewrócił na szkło. Szybko, szybko popryskałem mu płynem do dezynfekcji i zawiązałem mu jego skarpetką tą ranę. Po 15 minutach, po kilku minutach moja siostra i moja koleżanka krzyknęła: A! Szybko pobiegliśmy zobaczyć, o co chodzi. Oni się wpatrywali w coś na suficie, obok otwartego okna, znaczy rozbitego okna. My się spojrzeliśmy i zobaczyliśmy kobietę, która miała wszędzie wbite szkło w oko nawet. To się lekko do nas spuściła głowę i zaczęła coś tam mówić pod nosem, jakieś dziwne, dziwne, dziwne słowa. Miała czerwoną sukienkę i białe włosy. Nagle zobaczyliśmy tego manekina za nami, a ta dziewczyna zniknęła. Nagle szybko opchnęliśmy tego manekina, aż mu odpadła głowa. Szybko uciekliśmy z tego domu, z tej fabryki i nigdy już nie wracaliśmy. Gdy nawet idziemy do szkoły, to uważamy się nie zbliżać do tego miejsca, ponieważ co by było, jeśli moja koleżanka i moja siostra nie krzyknęła. Ja. Zima w górach. To się wydarzyło całkiem niedawno, ponieważ to był rok 2019, czyli niecałe 2 lata temu. Postanowiliśmy w zimę z moimi rodzicami pojechać w góry na takie ala wakacje, ale w zimę. Moja szkoła została zamknięta, więc mamy wolne. Mamy do tej pory wolne.
Więc muszę sobie znaleźć jeszcze jakąś szkołę. Na razie mamy te zdalne i takie tam. Pojechaliśmy w góry, wyjechaliśmy do gór z naszego domu jest ponad 12 godzin, więc jak wyjechaliśmy o 10 na 22 byliśmy. Przyjechaliśmy do takiego domku, gdzie właścicielem był starszy pan, który był wręcz sympatyczny, ale miał coś fajnego. Miał ponad 60 lat, ale jak my graliśmy w gry, to on z nami też. Jak graliśmy w Monopol, no to on z nami też. Postanowiliśmy następnego dnia o 6 rano wstać i się wspinać na góry. Dziadek powiedział, że jak przyjdziemy, będzie już gotowy obiad. No to my z mamą, z tatą i moją siostrą zaczęliśmy się wspinać na górę. No i tak ciągle i ciągle i ciągle, aż 6 rano stała się 14:32. Weszliśmy na szczyt i coś nas nie zapokoiło. Moja siostra i moja mama krzyczała z radości, jakie te góry są piękne, ale ja z moim tatą się jakoś dziwnie zastanawialiśmy. Tam jakby na następnej górze było widać krzyż, a obok jakąś tabliczkę i kwiaty. Postanowiliśmy tam pójść w tajemnicy, jak już będzie ciemno, bo jak moja siostra i moja mama pójdzie spać, bo na pewno by się nie zgodzili. Byśmy wtedy zebrali nawet dziadka i naszego psa. Wróciliśmy i po kilku godzinach o 21:30, jak moja mama i moja siostra poszła spać, wzięliśmy psa i dziadka i poszliśmy na tamtą górę. Zajęło nam to w sumie pół godziny dostać się na tą górę, ale powiedzieliśmy jakby co mojej mamie i mojej siostrze, że idziemy na miasto, co się znajduje w górach. Poszliśmy tam i zobaczyliśmy bardzo, bardzo, bardzo piękny, bardzo dziwny grób. Postanowiliśmy tam do niego się zbliżyć i coś nagle obcięło rękę mojemu tacie. Nie miał dłoni. Zaczęliśmy uciekać, ale on spadł i skręcił kark. My z dziadkiem, dziadek wziął kilof, który zawsze mu się przydaje do czegoś i mu wbił prosto w oczy Temu coś, co wyszło z grobu. To spadło z wielkiej wysokości do bardzo lodowatej wody zamrożonej. My zeszliśmy z tej góry i mojemu tacie niestety się nie upiekło, poskręcił kark. Teraz mam dokładnie 14 lat i ciągle pamiętam tę historię dokładnie. I to był najgłupszy błąd ze strony mojego taty i ze mnie, że tam poszliśmy na tą górę. Ale dobrze, że nie ja lub dziadek tam nie poszliśmy. Dziwaczny klaun. Chyba każdy kojarzy horror To albo Pennywise. Postanowiliśmy pewnego dnia pojechać do tak zwanego super wyborowi klauni. Czyli tam są klauni, którzy się zachowują super. Ale my nie mieliśmy takiej dobrej drogi. Wszyscy jechali przez autostrady i piękne morze, a my jechaliśmy przez pole pełne dziurami. Pojechaliśmy ja, mój tata Brian, no i ja, Adrian. Jechaliśmy coraz dalej, dalej i w końcu auto nam się zepsuło. Zobaczyliśmy i coś się zepsuło w środku i złapaliśmy gumę. Zastanawialiśmy się, co to mogło być i tata spróbował zadzwonić po naprawę, ale jak przyjechała naprawa, powiedziała, że trzeba wezwać lawetę. Ale nagle powiedział, że pójdzie siku w krzaki. Ten pan poszedł siku w krzaki i pół godziny go nie było. Zastanawialiśmy się, co mu się tak dzieje. Aż w końcu przypomniał sobie mój tata, że gdzieś w bagażniku ma pewną, jak to się nazywa, pewną oponę zapasową. Założyliśmy tą oponę zapasową i tak pół godziny się tak zastanawialiśmy. Nagle usłyszeliśmy z daleka: pomocy! Pomocy! Szybko mój tata wziął swój rewolwer i powiedział, żebym tutaj zaczekał. Poszedł tam i zobaczył w krzakach martwego pana mechanika. Miał wbitą dosłownie w głowę siekierę. Nagle zobaczył obok samochodu, zobaczył koło samochodu klauna z balonikiem, który miał spuszczoną głowę w dół. Ja się wtedy strasznie bałem. Widziałem go i tak się strasznie bałem. On powiedział: hej, dupku, zostaw mojego syna! I wystrzelił jeden pocisk mu w ramię.
Zwijał się z bólu, ale w końcu zobaczył kolejny samochód. Wstał i powiedział: zobaczymy. I rzucił się pod samochód, gdzie mu głowa się oderwała. Od tamtej pory nie wiem, ale to nie wiem, jakie intencje miał klaun. Jakby tata nie zobaczył na przykład wtedy tego klauna, to mogłem ja zginąć. Albo jakby był w krzakach, to on mógł skończyć źle.